Czy strach przed porażką cię paraliżuje i trzyma z dala od osiągania sukcesów? Bardzo wielu z nas żyje znacznie poniżej swoich możliwości tylko z powodu strachu przed niepowodzeniem. Dzisiaj pokażę ci, jak pozbyć się strachu przed porażką i zacząć podejmować nawet największe wyzwania. Zupełnie zmienisz swój sposób myślenia o porażce, a co więcej, polubisz ją. Aż strach się bać. Strach przed porażką z założenia ma pozytywną intencję, ma zamiar ochronić cię przed negatywnymi efektami niektórych działań. Nie uważam więc, że strach jest absolutnie zbędny w naszym życiu. Jest jak najbardziej potrzebny, gdy jesteśmy w sytuacji zagrożenia życia lub zdrowia. Powstrzymuje on nas przed pewnymi działaniami, które mogłyby się dla nas źle skończyć. Jednak jakimś cudem strach wkradł się do praktycznie każdego obszaru naszego życia. Jak się to stało? Przypomnij sobie czasy podstawówki. Już w szkole nauczono nas, że popełnianie błędów jest bardzo złe. Wywołując negatywne emocje, gdy uczeń zrobi coś źle, nauczyciele skutecznie wbijają do głowy, że porażki należy się bać. I w ten sposób strach zadomowił się tam, gdzie jest całkowicie bezużyteczny, a nawet bardzo szkodliwy. Uczucie strachu przed porażką sprawia, że ludzie zachowują się zupełnie irracjonalnie, nie podejmują działań, które mogą znacznie polepszyć ich życie, ponieważ boją się, że to i tak nic nie da, albo że jeszcze pogorszy sytuację. Boją się też, że znajomi będą się śmiali, rodzina będzie zawiedziona, a w głowie do końca życia będą sobie mówić, trzeba było tego nie robić. I tak tkwią w tym co zawsze, pocąc się na samą myśl o jakimkolwiek działaniu. Ludzie rezygnują z zakładania biznesów, inwestowania pieniędzy, występowania przed ludźmi, nawiązywania znajomości, osiągania swoich wymarzonych celów. Tylko dlatego, że się boją. Chcesz być jedną z takich osób, sparaliżowaną strachem na samą myśl o wyzwaniach? Nagroda za porzucenie strachu. Skoro czytasz ten artykuł, odpowiedź zapewne brzmi nie. I bardzo dobrze, bo jak pozbędziesz się strachu przed porażką, zaczniesz działać. A to jest najważniejszy krok do osiągania życiowych sukcesów. Zaczniesz działać zmotywowany wiarą w sukces, pełen zapału i energii. Widzisz, to co musisz zrobić, to zakotwiczyć pozytywne uczucia z podejmowaniem nowych wyzwań. Tak, aby jak tylko pojawi się w twojej głowie pomysł, razem z nim pojawiła się myśl tak, chcę to zrobić. Uda się. Odniosę sukces. Ta myśl skłoni cię do jak najszybszego działania. I nawet, jeśli za pierwszym razem ci się nie uda, to nic się nie stanie. Powiesz sobie ok, to zrobiłem źle, to zrobiłem dobrze, to trzeba poprawić, a tamto zostawiamy i będziesz działać dalej. I dzięki takiemu podejściu w końcu odniesiesz sukces, za cokolwiek byś się nie zabrał. Będziesz szczęśliwy, że nie pozwoliłeś na to, aby strach przed porażką nadal trzymał cię z dala od tej inicjatywy. Jak się pozbyć strachu przed porażką? Zmiana podejścia jest tutaj kluczem. O tym przeczytasz w pierwszym punkcie. Poza tym jest jeszcze parę rzeczy, które możesz zrobić, aby całkowicie pozbyć się strachu przed porażką. 1. Nie ma porażek, są tylko informacje zwrotne. Zapisz to przekonanie na kartce i niech stanie się ono częścią twojego sposobu patrzenia na niepowodzenia. Zrozum, że porażka to coś niezwykle cennego. Każde niepowodzenie niesie ze sobą bardzo wiele wiedzy i nauki. Jeśli ci coś nie wyjdzie, jest to znak, żeby coś zrobić inaczej. Tak więc jesteś o duży krok bliżej sukcesu. Thomas Edison stworzył setki nieudanych projektów żarówki, zanim udało mu się wymyślić działającą. Teraz jest uważany za niezwykłego wynalazcę. Gdyby bał się porażki, to prawdopodobnie nie podjąłby żadnej próby. A nawet jeśli, pewnie zniechęciłby się po kilku nieudanych projektach. Patrz więc na porażkę jako na pewien rezultat twoich działań. Jeśli rezultat nie jest taki, jak zaplanowałeś, jest to dla ciebie świetna okazja do nauki. Następnym razem postąpisz inaczej. Jesteś bogatszy o doświadczenie. Pamiętaj, że każda droga do sukcesu może prowadzić przez jakieś niepowodzenia, jest to naturalna kolej rzeczy, naturalny proces. Aby osiągnąć sukces, musisz się wielu rzeczy nauczyć, a najlepszym nauczycielem jest właśnie porażka. Taki sposób myślenia jest absolutną podstawą, jeśli chodzi o osiąganie sukcesów w życiu. 2. Wyobraź sobie konsekwencje ciągłego rezygnowania z wyzwań, jakie nastąpią za 10 lat. Jak może wyglądać twoje życie, jeśli wciąż będziesz się bać porażki, jeśli nigdy nie zaryzykujesz? A teraz wyobraź sobie, że wykorzystujesz zewsząd nadchodzące okazje i podejmujesz rozmaite wyzwania. Pomyśl, że ryzyko, które podejmujesz, się opłaca, odnosisz sukces, jak tylko się za coś zabierzesz. Teraz więc zobacz, jak może wyglądać twoje życie za 15 lat, jeśli teraz pozbędziesz się strachu przed porażką. Które życie wybierasz? 3. Jeśli dotychczas bałeś się przegrywać, pewnie zawsze jak coś miałeś zrobić, dokładnie wyobrażałeś sobie, co może pójść nie tak. Przykładowo, widziałeś, jak nie zdajesz egzaminu na prawo jazdy, jak egzaminator mówi przykro mi, nie zdał pan, jak odchodzisz stamtąd pełen smutku i rozczarowania. Takie wyobrażenia są głównym źródłem paliwa dla twojego strachu. Dlatego teraz zaczniesz wyobrażać sobie najbardziej pozytywny przebieg danej sytuacji, jaki może mieć miejsce. Zawsze wizualizuj sobie tą sytuację kończącą się sukcesem. Usiądź na parę minut, odpręż się, zamknij oczy i zacznij sobie to wyobrażać. Zobacz, jak egzaminator się uśmiecha i mówi gratuluję, zdałeś. Poczuj, jak ty się zaczynasz uśmiechać i czuć niesamowitą radość. Wyobraź sobie, jak znajomi ci gratulują i jak odbierasz swoje prawo jazdy. Takie ćwiczenie da ci masę motywacji i wiary w siebie, a strach przed porażką szybko zniknie. 4.
Nie bierz porażki osobiście. Jeśli coś ci nie wyszło, nie jest to informacja, że z tobą jest coś nie tak. Jest to informacja, że twoje działania były nie do końca trafne. Wystarczy więc zmienić działania, aby odnieść sukces. Wiele osób, gdy odniesie porażkę, od razu tworzy sobie opinię na temat swojej osoby. I nie są to zbyt pochlebne opinie. Ty uniknij tego błędu, bo porażka nigdy nie mówi nic o twoim charakterze czy możliwościach, a jedynie o działaniach, które podjąłeś. Z tym zupełnie nowym sposobem myślenia o porażce możesz wreszcie zacząć podejmować wyzwania, będąc pełnym wiary w sukces i motywację do działania. Daj znać w komentarzach, czy wizja niepowodzenia nadal cię paraliżuje, czy jest raczej perspektywą bycia bogatszym o nowe doświadczenie. Znak zapytania.